Co masz na myśli, że kolacja uratowała mu życie? Mama woła go z dołu, żeby kończył grę i przyszedł coś zjeść. Jeszcze jeden mecz, jeszcze chwila, ale wie, że lepiej zejść. Zdejmuje słuchawki, wyłącza komputer i schodzi do kuchni. Dom jest cichy, tylko lodówka lekko buczy, zegar tyka na ścianie. Mama krząta się przy blacie, mówi coś o kolacji, a on siada przy stole. I wtedy to słyszy. Na górze. Ciche, ciężkie skrzypnięcie schodów. Na początku myśli, że to stary dom, że drewno pracuje. Ale po chwili słychać coś jeszcze. Przesuwany przedmiot, jakby ktoś zahaczył butem o krzesło w jego pokoju. Serce zaczyna bić szybciej. Patrzy na mamę. Ona też zamarła. Kolejny dźwięk. Krok. Powolny. Ostrożny. Nie jest sam. Mama szepcze, żeby się nie ruszał. Wyciąga telefon, ale ręce jej drżą. On bierze swój. Wchodzi w numer alarmowy. Palce ślizgają się po ekranie. W głowie chaos. Czy to ktoś obcy? Czy to naprawdę się dzieje? Operator odbiera. Głos po drugiej stronie spokojny, opanowany. On mówi cicho, prawie bezgłośnie, że ktoś jest na górze, że słyszą kroki, że boją się wyjść z kuchni. Operator każe im zostać na miejscu. Drzwi zamknąć. Być cicho. Na górze znowu ruch. Tym razem bliżej schodów. Każdy krok brzmi głośniej niż poprzedni. Jakby ktoś schodził powoli, celowo. Jakby wiedział, że oni tam są. Mama ściska go za rękę tak mocno, że aż boli. On czuje, jak pot spływa mu po karku. W głowie jedno pytanie, czy zdążą? Operator mówi, że patrol jest w drodze. I wtedy słychać uderzenie. Jakby ktoś zahaczył o poręcz. Potem ciężki oddech. Postać pojawia się na górze schodów. Cień, sylwetka, kaptur. Zatrzymuje się. Przez sekundę jest cisza, tak gęsta, że aż dzwoni w uszach. I nagle syreny. Najpierw ciche, dalekie, potem coraz głośniejsze. Niebieskie światła migają przez okna. Cień na schodach gwałtownie się cofa. Słychać szybkie kroki, trzask drzwi, coś spada na podłogę. Włamywacz ucieka przez okno na górze. Policja wbiega do domu chwilę później. Sprawdzają każdy pokój. Znajdują otwarte okno, ślady butów, porzuconą rękawiczkę. Mówią, że dobrze zrobili, że zadzwonili od razu, że to mogło skończyć się dużo gorzej. Kiedy wszystko się uspokaja, siedzą z mamą przy stole. Herbata paruje w kubkach. Ręce dalej trochę się trzęsą, ale żyją. Są bezpieczni. Mama patrzy na niego i mówi cicho. Dobrze, że zszedłeś wtedy do kuchni. A on myśli tylko o jednym. Gdyby nie to, że przerwał grę, gdyby został w pokoju ze słuchawkami na uszach, mógłby nigdy nie usłyszeć kroków. Tym razem wszystko skończyło się dobrze. I właśnie dlatego czasem jedna zwykła decyzja zmienia wszystko.